Jamie on the beat, boy.
Mama twoja ceni się jak dziwka z Wittenberga. Zapierdalam sobie w wannie jakbym pił bimberka. Oczy rozszerzone po paleniu dziko blanta. Kora drzewna rozjebana, bo była rąbana. Nastawiony budzik popierdalam sobie z rana. Trawa się skończyła, więc radocha jest zabrana. Wszyscy pojebani skaczą jak Hydraulon w aucie. Mordo proszę zostaw tutaj tłuściutkie lajkacze. Nuta nagrana w mosiężnej ciężarówce FIATA. Bo hajsy spadają sobie tu pod poziom morza. To nie woda, tylko procentowa pyszna woda. Nie ma wody, nie ma chlania, nic tu nie mam do gadania. Pojebało mi się w głowie, chyba idę jarać. Na klatce schodowej czeka sobie twoja stara. Powiedziała, że ma brudne rzeczy do zabrania. FIFA odpalana, bramka tutaj jest bijana.
Jamie on the beat, boy.
Wszyscy pojebani skaczą jak Hydraulon w aucie. Mordo proszę zostaw tutaj tłuściutkie lajkacze. Nuta nagrana w mosiężnej ciężarówce FIATA. Bo hajsy spadają sobie tu pod poziom morza. To nie woda, tylko procentowa pyszna woda. Dobra, ale się spociłem. Koniec tych nagrywek na dziś. Idę się nażreć kepsem.